Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, jaka jest charakterystyka Plutona w domu pierwszym. Nie powinno brać się tylko i wyłącznie jednej planety, tak jakby wycinać z kontekstu. Trzeba patrzeć na cały horoskop, jednakże Pluton jest trzonem. Jest trzonem horoskopu, ponieważ Pluton oznacza tak jakby trzon duszy, czyli powód, dla którego wszystkie inne planety znajdują się tam, gdzie się znajdują. I Pluton w domu pierwszym daje nam potrzebę i dajmy na to osobę, która musi zrozumieć w zupełności, co znaczy być osobą niezależną. Osobą niezależną i osobą posiadającą tak jakby potrzebę eksploracji, potrzebę doświadczenia wszystkiego, co sobie w zasadzie zamarzy. Dom pierwszy jest to dom barana, czyli jest to dom, który reprezentuje taki instynktowny potrzebę wzrostu, instynktowne rozwijanie się. I jeżeli wyobrazisz sobie na przykład nasiono, które jest dopiero co zasadzone i widzisz, jak ono kiełkuje, czyli ten proces kiełkowania, w zasadzie sama potrzeba tego, aby doświadczyć świata, aby w zasadzie przebić się przez to ziarno i w zasadzie jakoś doświadczyć i zdobyć światło, zdobyć wodę, ta potrzeba instynktowna doświadczenia czegoś nowego, doświadczenia czegoś, co jest potrzebne do zrozumienia siebie samego. Dlatego Pluton w domu pierwszym oznacza zupełnie nowy cykl, zupełnie nowy cykl. Dana osoba będzie tak jakby starała zrozumieć się, w jaki sposób odnosić się do siebie na nowo, czyli w jaki sposób, jak znaleźć nową drogę odnoszenia się do siebie samej. I sam znak barana, jeżeli sobie spojrzysz, oznacza w zasadzie taki, w zasadzie energię, która strzela, wystrzeliwuje gdzieś. Jest to naturalna energia, która potrzebna jest do eksploracji świata, ale również do eksploracji siebie samego. I tutaj osoba z taką właśnie energią Plutona w domu pierwszym, ona będzie starała się za wszelką cenę zrozumieć, kim jest. Za wszelką cenę zrozumieć, dlaczego jest taka, jaka jest. I to w rezultacie może powodować danej osobie tak jakby zaburzenie pewnego rodzaju, nie emocjonalne zaburzenia, zaburzenia tego, kim ona jest, ponieważ Pluton w domu pierwszym, Pluton stara zrozumieć się, Gdzie jest bezpieczeństwo, gdzie leży podświadome bezpieczeństwo emocjonalne. Natomiast jeżeli jest w pierwszym domu, jest to dom barana, czyli to tak jakby to bezpieczeństwo emocjonalne za każdym razem będzie zachwiane, ponieważ ta osoba będzie chciała zrozumieć, tak jakby odnowić się, odświeżyć się na nowo. Czyli w pewnym sensie, <coughs> jeżeli ktoś na przykład <coughs> z Plutonem, przepraszam, jeżeli ktoś z Plutonem w domu pierwszym myśli, że jest, dajmy na to, taką osobą, ten instynkt, ten impuls Plutona będzie starał zrozumieć się, będzie powodował, że ta sama osoba będzie starała się znaleźć nowy sposób i szukała nowych sposobów na to, jak widzieć siebie w nowym świetle. Czyli to będzie powodowało cykliczne zaburzenia w postrzeganiu siebie samego. Pluton w domu pierwszym, charakterystyka takiej osoby jest również bardzo związana z relacjami, z relacjami z innymi. I te osoby są naturalnie osobami, które są takimi naturalnymi samotnikami, jednakże do czasu, kiedy pojawi się tak jakby osoba na horyzoncie, osoba, która jest w stanie nauczyć ich czegoś samego o ich samych. Tłumacząc to, Pluton w domu pierwszym naturalną polaryzacją, naturalnym impulsem do ewolucji jest tak jakby dom siódmy, czyli wehikułem, przez który odbywa się ewolucja kogoś, osoby, kogoś, kto posiada Plutona w domu pierwszym, jest poprzez nawiązywanie kontaktu i nawiązywanie różnych relacji z innymi osobami. Dlatego mamy teraz osobę z Plutonem w domu pierwszym, która jest niezależna, która potrzebuje zupełnej wolności, zupełnej niezależności, ale tym samym potrzebuje bezpieczeństwa wewnętrznego, ponieważ z byciem zupełnie niezależną i wolną osobą wiąże się w zasadzie odwaga. Musisz posiadać odwagę, aby w zasadzie móc być osobą niezależną. I teraz, gdy taka osoba nawiązuje relację z drugą osobą, relację intymną, partnerską, odbywać się będzie w takiej relacji dynamika tego, kto posiada większą kontrolę i kto ogranicza drugą osobę, albo bądź nie ogranicza. I te osoby będą miały naturalny problem w byciu w relacji z osobami, które w pewnym sensie narzucają im własną wolę, narzucają im swoją wolę, czyli za każdym razem, gdy osoba z Plutonem w domu pierwszym będzie czuła się w jakiś sposób ograniczona poprzez drugą osobę, ta osoba z Plutonem w domu pierwszym będzie starała się uciec, starała się w pewnym sensie wyzwolić z tego z tej relacji, ponieważ będzie czuła, że jej potrzeba niezależności i ta potrzeba, ten impuls domu pierwszego, którym jest poznanie, samo poznanie się, będzie czuła, że ten impuls jest ograniczony. Dlatego takim antidotum i w zasadzie taką, jakby powiedzieć, lekarstwem na to jest zrozumienie i nawiązywanie kontaktów z osobami, które są również cenią sobie niezależność, które cenią w sobie potrzebę bycia tak jakby osobami niezależnymi od otoczenia. I dzięki temu będą te osoby, partnerzy kogoś, kto posiada Plutona w domu pierwszym, będą tak jakby wzmacniały to potrzebę samopoznania i potrzebę takiego rozwoju własnego osoby z Plutonem w domu pierwszym. Czyli relacje dla takiej osoby stanowią wehikuł poznania i wehikuł tego, w jaki sposób ta osoba z Plutonem w domu pierwszym odnosi się do samej siebie. Osoby z Plutonem w domu pierwszym mogą mieć problem z tym, tak jakby mogą mieć problem z poczuciem lęku, mogą czuć lęk. Lęk przed tym, co jest dla nich nieznane. Czyli podczas gdy mamy Plutona w domu pierwszym, jest tam naturalna potrzeba do tego, aby odseparować się. Aby odseparować się od tego, co już było znane. Odseparować się tak jakby od łona matki. Czyli jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę narodziny nowego dziecka, w zasadzie to, jak dziecko rodzi się i przychodzi na świat zaraz po wyjściu z łona matki, reprezentowana jest w zasadzie domem pierwszym, baranem, a także Marsem. Dlatego taka potrzeba doświadczania, potrzeba, ten impuls w zasadzie instynktu do tego, ok, pojawiłem się zupełnie w nowym świecie, staram się zrozumieć, kim jestem, kim w zasadzie nie jestem, może nawet. To wiąże się z poczuciem lęku, ponieważ Pluton, on jest na całe życie. Tak jakby rodzimy się z danym horoskopem, oczywiście on progresuje, on tak jakby rozwija się w czasie, jednakże podtekst taki linią taką, tak jakby powiedzieć, drugoplanową, która zawsze nam towarzyszy, jest horoskop urodzeniowy. Dlatego osoba taka z domem Plutonem, z Plutonem w domu pierwszym <clears throat> będzie mogła czuć lęk przed tym, co jest nowe. Możliwe, że będzie czuła lęk związany z tym, że nie wie, w jaki sposób jeszcze znaleźć nowy sposób na odkrycie siebie samej. Dlatego ten instynkt, ten impuls do poznania czegoś nowego będzie przeciwstawiał się drugiemu impulsowi, którym jest poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Czyli osoby takie naturalnie muszą być skupione na sobie, ponieważ one czują, że za każdym razem, każdego dnia jest coś nowego do odkrycia. Czyli za każdym razem może Za każdym razem, kiedy one będą tak jakby uwikłają się w jakąś odpowiedzialność, uwikłają się w coś na długi czas, wtedy one będą czuły się ograniczone. Czyli taką intencją do tego, aby zrozumieć swojego Plutona, kogoś, kto ma Plutona w domu pierwszym, jest to, że ta osoba jest zupełnie niezależna i potrzebuje niezależności. Dlatego jeżeli macie znajomych, którzy posiadają Plutona w domu pierwszym, te osoby potrzebują bycia tak jakby, potrzebują zupełnej wolności do tego, aby móc poznać siebie samych, do tego, aby móc zrozumieć siebie samych i przede wszystkim znajdywać nowe sposoby na tak jakby zauważenie siebie w nowym świetle, <clears throat> co w zasadzie jest samopoznaniem, co w zasadzie jest drogą do tego, aby uczyć się o swojej własnej naturze, uczyć się o tym, kim się jest, a kim się nie jest. I to będzie działo się właśnie poprzez punkt polaryzacji Plutona, poprzez dom siódmy, który reprezentowany jest przez znak wagi, a także planetę Wenus, która odpowiada za relacje z innymi osobami. I jeżeli chcesz wejść głębiej w to, musisz zrozumieć, że Pluton działa bezpośrednio z planetą Mars. Czyli jeżeli mamy Plutona w domu pierwszym, Pluton znajduje się w domu Marsa. I naturalnie, jeżeli posiadasz Plutona w domu pierwszym, musisz zauważyć, gdzie masz Marsa, ponieważ Mars da Ci więcej wskazówek na temat tego, w jaki sposób to samo poznanie, czyli w jaki sposób będzie przechodzić. Czyli dajmy na to, posiadasz Marsa w domu, posiadasz Marsa w znaku, dajmy na to, bliźniąt. Wtedy ta osoba będzie starała się zrozumieć siebie poprzez komunikację z innymi osobami, poprzez komunikację różnych idei, różnych światopoglądów, różnego rodzaju, tak jakby, to może być osoba, która czyta multum książek. Osoba, która otwiera książkę, zostawia, ponieważ znajduje inną o ciekawszym tytule, otwiera ją i znowu zostawia i czyta, zostawia na takiej zasadzie. Jeżeli to będzie, dajmy na to, Mars w znaku lwa na przykład, będzie to osoba, która będzie starała zrozumieć się siebie samą, siebie samego poprzez bycie centrum uwagi, poprzez stawianie siebie w sytuacjach, w których jest centrum uwagi. I to naturalnie Mars, to gdzie jest Mars, naturalnie da ci świadomą tak jakby dynamikę, świadomy sposób tego, w jaki sposób ewolucja danej osoby z Plutonem w domu pierwszym będzie przechodziła. Dlatego tutaj jest taka specjalna dynamika właśnie w domu pierwszym, dla Plutona w domu pierwszym, ponieważ jest to dom Marsa, dom Barana.
Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana konsultacjami, jeżeli chcesz mnie jakoś wesprzeć, możesz znaleźć sobie w opisie filmu wszystkie sposoby tego, jak się ze mną połączyć, w jaki sposób możemy współpracować. Mam nadzieję, że jakoś Ci to pomogło. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.